Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogsterze. My już od rana w firmie właśnie rozpakowywaliśmy e, piękności, jakie przywieźliśmy. To są rzeczy dla dzieci i są też dla chłopców, są nawet świąteczne dla chłopców, słuchajcie, więc no jest w czym wybierać.
I to dużo.
Nawet e, wyhaczyłam jedną sukienkę i już spakowałam dla Tosi, bo jest tak piękna, że mówię, no nie, muszę Tosi też e, ją kupić. E, kupić od męża, jak to brzmi?
No właśnie, nie zapłaciłaś.
Ja ci zaraz tu. No i mamy piękności, słuchajcie, dla dorosłych, dla kobiet i naprawdę powiem wam, że no też sobie coś zostawiłam tym razem. No nie powiem, że nie, przywiozłam sobie, żeby nie było potem, że na live'ie mi się coś podoba. Ale to wszystko przymierzę sobie jeszcze przed live'em dzisiaj wieczorkiem, jak przyjechaliśmy. A to są już sprzedane rzeczy, tak?
Tak.
A, to to już nie ma co pokazywać. Losowanie przed chwilą zrobiliśmy, więc e, dzisiaj z tych naszych postów na Instagramie, co było, to robiliśmy losowania już osób e, i pisaliśmy już do wszystkich wiadomości, więc każdy już wie, kto wylosował przecenioną e, kwotę odzieży plus darmową wysyłkę. E, tu jeszcze czekamy na kuriera, bo za granicę dwie paczki lecą. Była już u nas rano jedna pacjentka. Ja już kawę wypiłam, teraz jeszcze musimy zjeść szybko śniadanie, bo powiem wam, że moje, moja dieta, no nie powiedziałabym chyba to dieta, moje, mój nowy styl odżywiania tak pięknie idzie, słuchajcie, że yy, dzisiaj rano się nie zważyłam, natomiast prawie dziesięć kilo już schudłam od momentu, kiedy byłam na detoksie z Forever, a to byliśmy w listopadzie? Kiedy my byliśmy na detoksie z Forever?
W listopadzie, tak.
W listopadzie. Kilogramy mi e, nie wróciły, natomiast teraz już na tej diecie z... E, nie, nie nazywajmy tego dietą. Na nowym stylu odżywienia. E, ja Wam o tym opowiem, słuchajcie. Na razie nie chcę o tym mówić, bo tak jak powiedziałam wcześniej, testuję pewną rzecz, po drugie zmieniłam styl żywienia e, i tak dalej, i tak dalej, więc na razie mm, troszeczkę to wszystko jest w takim chaosie. E, powiedzmy, że na razie słucham swojego organizmu i wiem, co dla niego jest dobre, e, co najlepiej mój organizm trawi i z czym się najlepiej czuję, jak zjem. I powiem Wam, że od momentu, kiedy, czyli od zeszłego tygodnia ja jestem na tym, od środy i schudłam już yy, dwa kilo. Mhm.
Więc jest nieźle. Głodna nie chodzę, piję bardzo dużo wody. Jest super. My mamy jeszcze chwilę, bo Tosia dzisiaj o jedenastej jest odbierana ze żłobka. Nawet ją raniutko zawieźliśmy na śniadanko. Z dziećmi dzisiaj jadła, bo mamy o jedenastej czterdzieści osteopatkę i musimy na tą wizytę iść, bo nasza Marysia jest w ciąży i będzie, no potem wiadomo, jakby poród i, i po porodzie powiedziała, że chce dosyć szybko wrócić, natomiast no nie będzie jej kilka miesięcy, więc chcemy jeszcze z tego skorzystać i Tosia jeszcze idzie na wizytę do Marysi. To jemy śniadanie szybko, kończymy tutaj wszystkie nasze rzeczy i potem jedziemy do domu, a wracamy tu na którą, Wojtek, myślisz?
Na szesnastą.
Gdzieś na szesnastą, nie?
Mhm.
A co zrobimy z tymi przesyłkami, jak kurier nie dojedzie? Miał być o ósmej. Ale jest co?
Nie, ma czas do dziesiątej trzydzieści, tak musiałem mieć dwugodzinną.
Dziesiąta. A, bo zaznaczyłeś w sumie.
Tak.
No, no to czekamy. Wróciliśmy od osteopatki. Tosia zasnęła w samochodzie, Wojtek z nią przyszedł do, przyszedł do domu, a ja pojechałam do Biedronki na zakupy i w sumie tylko miałam pojechać po tymianek, e, cytrynę i imbir. Wyszłam z dwiema siatkami e, torby i z, jeszcze z dwiema takimi paczkami pampersów, ale w Biedronce teraz są przeceny i pampersów i słuchajcie, mega promocja i Wam polecam, bo wczoraj wieczorem jeszcze nawet siedziałam tu i przez internet chciałam zamówić wipesy. Te chusteczki mokre dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czyli najlepsze chusteczki obecnie na rynku, jeżeli chodzi właśnie o te mokre chusteczki dla dzieci. No i e, teraz przez ostatnie, że wszystko idzie do góry, no te chusteczki też zdrożały. No i wchodzę na dos kropka p l, patrzę, chusteczki chyba tam wychodzą po piętnaście coś. Wchodzę na Gemini, no wychodzą taniej, bo chyba koło jedenastu, ale Gemini sobie dolicza, y, pomimo że odbierasz osobiście, dziesięć minimum albo dwanaście złotych za przesyłkę, czyli jak rozbijesz to na każdy produkt, to w ogóle wychodzi tak samo, więc się nie opłacało. Wchodzę na Allegro, szukam przez Allegro, bo zawsze tam też kupowałam takie wielkie paki tych ym, chusteczek i dosłownie takie ceny, ja mówię, co jest w ogóle grane. I słuchajcie, już miałam kliknąć to przez Allegro, bo wychodziło najtaniej chyba za czternaście coś. Taka wielka paka, czyli chyba dwanaście tych takich um, paczek tych chusteczek. Po czym coś mówię, a odłożyłam ten telefon, zajęłam się czymś i nie kupiłam. I bardzo dobrze, bo słuchajcie, poszłam dzisiaj do Biedronki, a w Biedronce jedno opakowanie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, to jest sześć złotych, sześć, siedem złotych e, przebitki na jednym produkcie. No to się chyba opłaca. Dlatego jeżeli wy używacie te chusteczki, to polecam udać się do Biedry.
Wczoraj dostaliśmy pewną paczkę. Odezwała się do mnie e, taka pani na Instagramie z pytaniem, czy może zrobić nam prezent, więc e, no, jak tutaj odmówić. Tu mamy list od pani. Jest zaklejony, zresztą pozwólcie, że akurat to zachowamy dla siebie, bo bardzo często dostajemy takie listy od Was, co jest bardzo miłe. E, są ręcznie jeszcze pisane, więc jeszcze bardziej jakby do, no, jest to urocze. I takie listy, listy, wszystkie listy zresztą, które dostaję, wszystkie listy, które dostałam od Was, są zachowane w pudełeczku. To jest tak na pamiątkę, bo to jest bardzo, bardzo miły gest z Waszej strony. E, natomiast tego jeszcze nie otwierałam. Wojtek poszedł na chwilę do samochodu, ale chyba się nie pogniewa, jeżeli otworzymy to bez niego. Chciałabym tego popsuć, ale chyba się nie da, więc muszę to otworzyć. O mamo, zobaczcie, jaka piękna, świąteczna paczka. Cudowna. Parzona kawka. Proszę, co my tu mamy? Bajeczny przysmak. Słuchajcie, pani robi takie różne paczki. Można sobie wejść na jej Instagram, ale super. Bardzo dziękujemy.
Uuu, dzisiaj pijemy i otwieramy Prosecco, a pewnie to będzie płyn Lugola, bo... <laughs> Bo Agę, Agę tak boli gardło, ale ja, a ja...
Tak szybko, tak szybko zrezygnowałeś z tego prosecco?
Szybko, co nie? Szybko mi to poszło.
Widać, że nie lubisz.
Eee, ja bym sobie napił się z chęcią jakiegoś drina dobrego, ale... Ale jestem na... bez alkoholu, bo jesteśmy na y, tych...
Przedślubnej diecie.
Przedślubnej, przedślubnej diecie. Ale o co chodzi? Bo ja tu zacząłem mówić, że dzisiaj otwieramy Prosecco, bo co? Bo moi drodzy, tutaj z tymi dwoma kobietami dzisiaj sprzedaliśmy wszystkie ciuchy, które pokazaliśmy na live. Wszystko poszło. Pierwszy raz. Zawsze to pozostawały jakieś pojedyncze sztuczki, e, nie licząc sztuczki, magiczne sztuczki, a nie sztuki, bo nie będziemy tutaj zrabiać.
Sztuczki, sztuczki, magiczne sztuczki.
Pojedyncze sztuki, e, a tu dzisiaj nic nie zostało, poszło wszystko. I po prostu fenomen, fenomen, ciuchy, ja wiem po prostu, wiem dlaczego, bo to zacząłem, tfu, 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 przepraszam, może nikt nas z, z byłych producentów nigdzie nie ogląda, ale odkąd chyba zmieniliśmy producenta, to teraz naprawdę to idzie jak petarda. I się z tego bardzo cieszymy, bo przecież po to robimy.
Wojtek musiał przejąć live'a, bo ja straciłam głos i tak mnie boli gardło, słuchajcie, że módlcie się za mnie, żeby jutro było dobrze, a nie żebym się...
Aga, aż tak źle nie będzie. Nie będziemy się modlić. Po prostu trzymamy kciuki.
Nie módlcie się. Módlcie się za mnie, żebym ja jutro była zdrowa, bo nie mogę być znowu chora.
Będziesz wyłączył
A ja już mam dość tego szpitala w domu, bo, bo dobrze wiecie, że e, ja byłem chory, później Aga była chora, gdzieś tam Antośka zaczęła gorączkować, myśleliśmy, że to angina, co się okazało, ząbki trójki wychodzą i już dzisiaj właśnie wyszła też druga trójka jej. E, wykurowaliśmy się znów, nie wiem, na jakiś tydzień, <coughs> choć o, właśnie słyszycie mnie, jeszcze kaszlę. Wykurowaliśmy się na jakiś tydzień, a tu Aga, e, ucho jej przeszło, a gardło zaczyna boleć, więc mam już cholera dość tego po prostu e, szpitala w domu i mam dość też już chyba troszeczkę, e, no chyba tej, tej, tej wiosno-zimy, bo jak przyjdzie w końcu wiosna, to już to wszystko minie. A my lecimy, uciekamy do domu, bo już ona, widzicie ją? Widzicie, jak ona już błaga oczami, żebyśmy jechali. Lecimy. Pa.